A witam wszystkich. Założono nam z programu prosumenckiego fotowoltaikę z gminy 12 paneli Weissman czy Wiesmann 410 V, tu wat. <laughs> Założono taki falownik. Założono takie zabezpieczenia. O. I tutaj takowe zabezpieczenia. Jeszcze mamy tutaj przy skrzynce naszej te na zielono dołożone, punkt wpięcia. I cóż, mogę tylko powiedzieć tyle. Darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda, więc proszę nie pisać mi, że mam wymienić zabezpieczenia takie czy inne, ponieważ instalacja jest własnością gminy przez 5 lat. Nie mogę tutaj ingerować w to. To, co założyli, musi zostać. Po 5 latach może, jak się tam sytuacja polityczna zmieni, dostaniemy to na swoją własność. Wtedy możemy sobie tu kombinować. Co do odległości, tutaj mogę tylko uspokoić, że ten falownik nie ma po boku wylotów. One są tylko tu od dołu, z tego co zdążyłem namierzyć radiacyjnie. I nie wiem jak od góry, bo nie sięgam, ale też od góry też jest tak. I od góry też. No ale tam jeszcze musimy ogarnąć. On nie jest włączony do sieci, bo musimy jeszcze zmienić licznik na dwukierunkowy. No i wtedy będzie funkcjonowała. Musi ktoś przyjechać, tu odpalić to, sprawdzić jeszcze tam po swojemu, jakiś serwisant i zobaczymy, co to będzie, jak to będzie wyglądało. To jest takie wspomaganie, będzie chyba docelowo do mojego off-gridu tak naprawdę. To, co zużyjemy, to zużyjemy. Nadprodukcja pójdzie do zakładu energetycznego na magazyn, z którego potem będziemy czerpać, jakby w zimę będzie słabo z panelami, z fotowoltaiką, ze słońcem generalnie w tym moim off-gridzie. Będziemy też mogli korzystać bezpośrednio w domu. Tak to wygląda mniej więcej na tą chwilę. No zobaczymy, co będzie. I cóż więcej dodać? No nic więcej nie dodam. Musimy poczekać. Mogę jeszcze powiedzieć, o to raczej nie tajemnica, koszt z naszej strony to jest 5000 złotych. Musieliśmy wpłacić w dwóch transzach. Pierwsza była 2000, potem, no w ogóle miało być niby 2000, ale potem coś tam wyszło, że jednak wszystkim podnieśli o kolejne pieniądze. W naszym przypadku były to 3000 dodatkowe, czyli 5000.
Myślę, że jak na takiego, powiedzmy w cudzysłowie, darowanego konia, no zobaczymy, co będzie. Wiem, że ten falownik nie jest pierwszej jakości. Aplikacja do niego jest jedna chyba, z tego co zdążyłem się zorientować, jedna z gorszych, o ile nie najgorsza, ale to zobaczymy w praniu, bo no wypowiedzi negatywnych jest trochę, natomiast pozytywnych nie widziałem. Może dlatego, że ci, co mają ją jako dobry odbiór, dobrą aplikację, nie komentują tego w ogóle. Wiadomo, że pojawić się mogą tylko same złe komentarze. No dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia przy następnym filmiku.